Dobry, witam w kolejnym odcinku. Ja mam gości, którzy się nazywają Marcelek, Wicia i ja. I mamy na głowach kartki. I taki jeden pan będzie nam zadawał tak czy nie. Tak. O, to mam na łbie.
Tak.
On ma włosy tutaj.
Wow, że ma tu włosy.
Oj!
No. No tego trochę nie widać, bo trochę się rozwaliło.
Dupy nie urywa.
Dobra.
Czy to jest płeć męska?
Tak. Czy jestem chłopakiem?
No powiedz, czy nie?
Nie.
To nie.
Taniec. Teraz ty, Wicia.
Ty.
Czy lubię budować klocków?
Nie wiem.
Nie.
<laughs> Nie wiem.
On to porwał?
Rozwalił, porwałem to.
No dobra, miesza.
Ale ja wiem, co on ma.
Edziu.
Czy jestem w porównaniu... Czy jestem...